Cześć widzowie! Stan Lee często pojawia się przed bohaterami, złoczyńcami czy antybohaterami, czasem im doradzając, tak jak Spider-Manowi, i przechodząc między uniwersami, przez co może być bogiem Marvela One Above All albo inną wszechpotężną istotą, ale odchodząc od teorii najlepiej określić jego siłę po jego wyczynach. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie potęgę Stana Lee. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Stan Lee przechodząc obok Venoma schowanego w Eddiem wiedział, że jest ich dwóch, nawet im to mówiąc, co znaczy, że Stan obserwował ich tak jak innych i niczym cień dowiedział się o ich sekrecie, albo ewentualnie ma moc telepatii czy czegoś innego w stylu widzenia duszy czy aury i dlatego wiedział o ich symbiozie, ale skłaniałbym się raczej ku temu, że potrafi obserwować będąc niewykrywalnym, ponieważ jest to pewniejsza opcja z uwagi na jego inne role w kosmosie. Stan Lee musi posiadać moc portali albo prędkości wielokrotnie większej niż prędkość światła, ponieważ zna on nawet wydarzenia dziejące się w tym samym czasie, ale w różnych częściach galaktyki, z czego jest to najpewniej moc przechodzenia między wymiarami, całymi uniwersami i czym chce, z racji, że Stan Lee w wymiarze Spidermana Tobiego Maguire'a był taki sam jak w MCU, DC i innych, co znaczy, że jest on istotą najwyższej klasy, mając tylko jedną wersję siebie, tak samo jak Living Tribunal, ponieważ gdyby tak nie było, to w innych wymiarach by się od siebie różnił. Gdyby Stan miał inne wersje, wówczas byłby chociaż jeden jego zły odpowiednik, którego nie da się nigdzie znaleźć i co więcej nie ma nawet jednego Stana odbiegającego od zachowania oryginału, a idąc dalej Stan ma moc działającą na zasadzie zaglądania do ludzkich dusz, serc czy osobowości, bo zawsze jest w stanie pomóc złamanemu bohaterowi, zawsze wiedząc co powiedzieć i kiedy wybrać na to odpowiedni moment. Dodatkowo Stan być może jest w stanie manipulować swoim ciałem, raz będąc w pełni organicznym, a innym razem mając w swoim ciele zamontowane wiele narzędzi, co widać po tym jak ścinał włosy Thora w Koloseum Grandmastera, a to prowadzi do mocy jego znajomości. Mianowicie Stan Lee znał obserwatorów, z których pojedynczo każdy z nich był na tyle mocny, aby walczyć na równi z kimś władającym 6 klejnotami nieskończoności, a także Stan mógł dostać się właśnie do Grandmastera, nie będącego byle kim, bo bratem kolekcjonera, oraz przyszedł na imprezę do siedziby Avengers, gdzie wejść mogły tylko najważniejsze osobistości i bohaterowie, którzy o dziwo nigdy nie mogli go zapamiętać, jak Iron Man widzący go naprawdę dużo razy. To znaczy, że Stan Lee mógł usuwać siebie z pamięci innych, ponieważ ktoś pokroju Ironmana na pewno by go zapamiętał i połączył fakty, że listonosz nie miałby możliwości dostania się do siedziby Avengers, która zresztą należała do Starka, a idąc dalej Deadpool jako jedyny zwrócił się do Stana per Stan Lee, przez co Deadpool musiał wiedzieć, że to ktoś mogący zmienić całe jego uniwersum oraz jeden z jego twórców.
Samo przechodzenie pomiędzy Marvelem i DC przechodzi wszelkie pojęcie i sugeruje, że Stan jest nawet kimś więcej niż One Above All, mogąc być kimś na zasadzie kreatora, który tylko czasem pojawia się w swoich dziełach, z czego taki ktoś najczęściej przewyższa nawet najpotężniejszych bogów w stworzonym przez siebie świecie, a w rezultacie Stan czasem jest obserwatorem, a innym razem One Above All, wcielając się w ich rolę, ostatecznie wychodząc poza wszelkie granice i będąc ucieleśnieniem przeznaczenia i praw uniwersum, z którym nic nie może się równać. Kreator mógłby nagle napisać komiks, w którym odbiera One Above All moce i stwierdzić, że to kanon, a w rezultacie oczywiście pozbawiłby go mocy, więc Stan Lee dlatego tak bardzo pasował do postaci Obserwatora i One Above All, bo mógł zrobić wszystko w ramach tego uniwersum. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz czy zgadzacie się z moją teorią, jak i zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!